Ja jeszcze raz z Sanwą, bo no muszę przyznać, że Sanwa, no u mnie ona rywalizuje z tym Philipsem D8614, który według mnie przebił Kondora dotychczasowego mojego faworyta, który mi się wydawał taki niemalże idealny, ale dostrzegałem jego wady od samego początku, ten taki trochę dźwięk za bardzo konturowy, bo ja lubię taki konturowy dźwięk, dużo czystego takiego sopranu i basu, no ale w Kondorze to jest troszeczkę przesadzone, tak trochę, no widać to takie przeważenie za bardzo tych sopranów i tych takich trochę stłumionych basów, udających jakieś większe kolumny, a przy takich głośnikach to no to nie jest zbyt dobrym rozwiązaniem, bo te głośniki jednak są trochę za małe jak na takie kolumnowe brzmienie, takie udające jakby kolumnowe brzmienie, jak to jest w Kondorach. No bo on za szybko się tam pruje przy tych basach. Zresztą Philips ma podobnie, szybciej się pruje, znaczy szybko się pruje, być może nawet szybciej na maksymalnej głośności, tyle że no ani Kondora, ani Philipsa nie da się słuchać na maksymalnej głośności, bo to jest bez sensu, ale tak na umiarkowanej obydwa grają super, bardzo detalicznie, przy czym Philips jest bardziej, lepiej zrównoważony, ma tych średnich ocieplenia, lepsze takie ma to ocieplenie, lepsze wyważenie tonalne i nie ma tak kłujących, rażących sopranów, bo no w Kondorze nawet kiedy się zdejmie troszeczkę tych sopranów, to one już wtedy nie brzmią tak ładnie jak w Philipsie, kiedy są na maksa, ale jednocześnie nie są przesadzone, także no mi się bardziej Philips podoba. A właśnie drugim po Philipsie, który mi się najbardziej podoba, jest ta Sanwa. No wracam do niej już któryś raz, ale to jest taki mój ideał klasycznego magnetofonu, o jakim zawsze marzyłem od dziecka. Jest troszeczkę toporniejszy od Philipsa, który ma trochę wygodniejsze to sterowanie. Tam jedną gałką mamy głośność, jedną gałką balans. Tutaj trochę opornie trzeba każdy głośnik osobno regulować. Przesuwak od sopranu osobno, od basu osobno, przy czym ten od basu jakby podnosi nam kilka pasm, tak jakby gdzieś w granicach, nie wiem, około 200-300 herców jednocześnie, jakby mieć korektor dziesięciopasmowy na przykład, to ten tutaj przycisk od basu tak jakby przesuwa ze trzy suwaki jednocześnie te basowe, dlatego podnosząc bas w górę, Też takie midbasy mocne wchodzą. Ja tak za dużo tego nie daję, zawsze troszeczkę zdejmuję, bo według mnie wtedy ten bas jest taki trochę za mocny. Za bardzo tak grzeje, trochę za bardzo tłucze. Też na niektórych nagraniach można tego słuchać na maksa. Przy czym nawet na maksa jest tego basu odrobinkę więcej niż w Philipsie. Czyli teoretycznie po cichu też więcej niż w Kondorze. Tyle że i Kondor, i Philips grają od niej głośniej. Ale do takiego domowego użytku, jak właśnie widzicie, tą Sanwę trzymam w domu. Dla mnie to jest idealne rozwiązanie, bo tutaj za głośno słuchać nie mogę, a mam super dźwięk przy takiej umiarkowanej głośności. W dodatku ta Sanwa jest taka pancerna. Nie dość, że bardzo ładnie wygląda, jest masywna, ciężka. Ma takie masywne te kratownice, te maskownice, taka plecionka metalowa, te zderzaki metalowe, jakby się przewrócił do przodu, to się tylko oprze na tych zderzakach, nic tu się nie połamie. Wszędzie mamy takie metalowe, blaszane panele tutaj na klapce. Ten odpinany tutaj taki, no, zatyczka do regulowania głowicy. Tutaj też mamy takie metalowe, licznik nawet tutaj działa. Ja nie wiem, czy przy tym magnetofonie ktoś coś robił, czy on od tych około 40 lat gra jak grał idealnie i gra i przewija w obydwie strony. Bardzo dobrze. I lubię tą taką mechanikę magnetofonów klasyczną na przyciski, takie trzask, trzask, jak w jakichś starych Kasprzakach i tak dalej. No lubię to, do tego jestem przyzwyczajony, mam sentyment z dzieciństwa do takiej mechaniki. Mi się to podoba, tymi przyciskami operować, chlas. I tutaj niewiele może się zepsuć, tak jak w przypadku tych elektronicznie sterowanych mechanizmów, tak jak w Kondorze czy nawet w Philipsie. Kondory, jak wiadomo, non-stop się psują. W Philipsie też mi tylko przewijanie działa, a sanki nie działają, by trzeba było do naprawy oddać, dlatego no lubię tą Sanwę, bo ona jest 100% sprawna. Tyle, że tej anteny tutaj nie było, ja mam drucik, ale tutaj jeszcze kabel od AUXa mi służy jako antena.
Których ja nie potrafiłem nawet będąc już w gimnazjum.
O, stereofonia jest, jak widać.
To jest typowy syn koleżanki twojej matki.
Tutaj jest dioda od stereofonii. Ładnie mi odbiera, bo kabelek 3-metrowy od AUXa mam, który sobie tam przeciągłem, bo ogólnie to w domu mam słaby zasięg radia i prawie na każdym radiomagnetofonie mi słabo odbiera, zwłaszcza SK, którą lubię sobie tak dla pobudzenia posłuchać. I ona na tej Sanwie mi ładnie odbiera. No teraz trochę kablem poruszyłem, ale dobra, już jest.
Także ta SK mi tutaj ładnie odbiera. Magnetofon też elegancko gra, podoba mi się to brzmienie. Naprawdę taki mój ideał po latach poszukiwań tych sprzętów. Czuję się, można powiedzieć, spełniony. Nie mam już potrzeby. Nawet jeśli będzie coś jeszcze lepszego, to ja i tak już się czuję spełniony, bo dwa takie moje ideały to jest właśnie ta Sanwa i ten Philips. Kondory też są świetne, te Panasoniki E90, DT75 są świetne. Dużo mam tych sprzętów bardzo, bardzo dobrych, które już mnie satysfakcjonują na tyle, że już nie czuję potrzeby tego poszukiwania. Także no nie wiem, czy ja jeszcze będę coś nagrywał, czy po prostu ten mój kanał będzie stał, te wszystkie filmy, które nagrałem, będą do wglądu, czy ja jeszcze będę nagrywał coś nowego, czy nie, to nie wiem, ale póki co czuję się spełniony. Także na razie kończę takim tym podsumowaniem ten filmik. Idę do garażu tym razem posłuchać Philipsa i kocura wyprowadzić. Także na razie kończę. Hejka.
Du hast das Geheimnis enthüllt.